Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Chris, a to jest nasz rzeźnik. Tak jest, jak widzicie, mamy kij, jest mocniejszy, jest już ósmy poziom. I ja wam powiem, dlaczego jest ósmy <laughs> poziom, bo gdyż miałem problemy, jak nagrywałem ostatnio z tego miejsca, to taka wioska troli, tam troje nam dawały zadania. Teraz jesteśmy przed Orgrim, w połowie drogi do Orgrimaru, czyli stolicy Hordy. I tak się stało, że coś mi nawaliło w czasie nagrywania. Do połowy filmu było wszystko dobrze, a potem mi dźwięk zaczął wyprzedzać obraz. I trochę to nieładnie zbytnio wyglądało. Tak. Zdecydowałem się nagrać kolejny teraz, mam nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie jak należy. Tak czy siak ten odcinek na pewno trafi, czy mu ucieknie dźwięk, czy nie. To staram się jakoś to potem przy obróbce skorygować i będę szukał powodu, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego mi tak dźwięk ucieka aż bardzo. Znaczy nie chodzi o słaby sprzęt, bo to w miarę dobry, jeżeli chodzi o tę grę, najbardziej dobry, mi się wydaje. Kurde, gadam im zapominam o numerologii. Dochodzę tutaj. I dostaliśmy od orków zadanie trochę uszczuplenia wojsk aliantów. Jak chyba dobrze kojarzę. Jak nie, to zawsze przekonamy, kogo tu mamy dobić. Tak jest, alianci. Zniszczona forteca aliantów przez naszego smoczka. Dark. Kurde, zapominam, jak się nazywa ten smok. Ale ci, co wiedzą, to też. Pewnie tu się pojawiło, jak mówiłem, okienko z nazwą tego smocka.
Dawać pieniądze. O! No, bo szukamy, czyli zabijamy, szukamy złotych monet. Ej, prosta robota. Wy... Sam raz da orka, który lubi upuszczać krew Aliantum. Przerywamy ją litrami. Tak jest. <clears throat> To nie pamiętam, co to była za forteca, ale to była forteca chyba na tym stronie. Jakiś alian od aliantów. Ja jestem zielony, także nie kojarzę zbytnio, co tu było przed kataklizmem. Ale tak mi się wydaje, tak to bardziej wygląda. O, więcej skrzyneczek. Brawo. O. Nie dam się. Jestem silnym orkiem rzeźnikiem. O! Specjalny nobek nam się pokazał w okolicy. To jest Silver Dragon, pewnie u Nexosa też jeszcze o nim słyszeli, zainstalowałem go. No i chodźmy po tego nobka. Trochę wam tu powiesi, bo ja nie chcę tego kasować, bo potem nie wiem, czy bym go odnalazł. On jest tu. Da się tędy wejść, czy trzeba... A, nie z tej strony. On tu jest. No to chodźmy. Ubujemy rzadkiego nubka. Zobaczymy, co nam z niego wypadnie. Pam, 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 pam. A że wam to nie będzie przeszkadzać zbytnio. Tak już zajęte niektórych addonów. Muszę pomyśleć, czy, to, czy da się to kiedyś, kurde, przestawić potem. To szczerze mówiąc nie wiem. Tam złotko poznajdujemy. O, to jest ten... Tak jest. I możemy go zaraz odznaczymy. O kurde, bomba.
O, o bug, pięknie. Nie ma go, no to gitarz. Gitarz, a? Ja sobie będę szedł dwuręczną broń, więc... Tak nie mogę dwóch na raz używać, więc to chyba będzie słabsze. Tak. Ale... <clears throat> Przynajmniej zaoszczędziliśmy na bagu. A i tak bym tu musiał iść, bo muszę, muszę tego głównego ubić tu. Ale przy okazji ubiliśmy specjalnego nopka. Mopka, kurde. Ej, ej, ej. O, kurde. Co wy tu robicie jeszcze, alianci, co? Koło Orgrimmar, no wiecie co, tak nieładnie. Tak, tak nieładnie, takie nieładne rzeczy robić. Dalibyście się spokój. O kurde. Damy radę dwóch? Zaryzykujemy, co? Pewnie. A nie zdążyłem. Haha. Nie wyszło ci. Tak. Krwaw. No. Krwawienie pięknie wyszło. A, pięknie. To było ładne. No i elegancko, kurde. O to chodziło. Tun, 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 tun. Ha, ha, ha. Ui! Cieszymy się, nie? Pewnie nasz ork się bardzo cieszy. Uwielbiał puszczać krew. Niewinnym. No to czy oni są niewinni, to nie wiem. Aliantom. W tym przypadku ludziom. Ten kijek jest śmiercionośny w rękach orka. O, no. Skobanci to bombami rzucają. A jeszcze paru po drodze ubijmy, o. Sami się proszą, widzicie. Jak widzicie. Skąd oni mają bomby do rzucania? A tu jakiś stoi na straży. I ja, od pleców, tak jest. Trochę ten statek chyba za bardzo wpłynął w ląd. Zbyt do brzegu podpłynął, co nie? O, chyba tam będziemy mieli potem jakieś zadanka może, bo tu widzę tuszki, e, żywioły wody.
No cóż, zobaczymy. O, tu kuferki, no to chyba tu coś będziemy musieli potem porobić. Fajna muzyczka klimatyczna. O, tu jest jakaś do wykopania. Hopsa, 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 ała, hop. No, skacz, skacz. A, nie zaklinuj mi się przypadkiem. Dobra, pobejdźmy <laughs> lepiej naokoło. A co, a, i ten. WoW Woka będzie się pojawiał. O kurde. Co weekend. No, czyli w sobotę albo w niedzielę się pojawi. Albo między sobotą a niedzielą, czyli jakaś pod wieczór tak będzie się pojawiał. Przynajmniej jak na razie będzie tylko World of Warcraft. Późniejszy plan na... Mam zamiar kupić, chyba na premierę właśnie. Będzie premiera, mam zamiar kupić Guild Wars dwa, czyli pod koniec wakacji.
It's too far away. I need to get closer.
No jestem blisko. Także będę się na zmianę pokazywać, ale to po pewnym czasie, bo Guild Wars na pewno na początku, przynajmniej przez pierwsze chyba dwa, trzy odcinki będzie się w tygodniu pojawiał. Potem przejdzie na weekendówkę, jako że tak powiem. Także jest elegancko. W, w jak ktoś będzie chciał ze mną pograć, to chętnie zapraszam. Dam w opisie e, link do was, e, link. Nazwę serweru, na którym gram rzeźnikiem i na którym gram pozostałymi moimi postaciami, bo, bo gram na dwóch serwerach. Tak, żebym <clears throat> przez pomyłkę nie zaczął przechodzić bez was tego kontaktów. To jest takie moje małe zabezpieczenie, że tak powiem. A zaraz tam po schodkach. Mam nadzieję, że ten dźwięk się dalej dobrze nagrywa. <clears throat> Mm. Nic zbyt tęgos. Weźmy to, co najdroższe. O, no i pięknie. Mówiłem, że żywiołki nas czekają. Tamte zostawiam, to aż sam przejdę. I każdy od tego momentu, jak tu wrócę z powrotem, tu też było jakieś zadanie. Pójdziemy razem. Tak, żeby na koniec już tego odcinku trochę posperać po Orgrimmarze. Zasuwaj mój ogrze dzień. Jeszcze nie mogę doczekać, aż będziesz jeździł na wilku. To będzie fajne. Bo ogry mają wilka, nie? Dobrze mówię? Chyba tak. Jak nie, to, jak nie, to mnie poprawcie. Mogę się mylić, także. A nie, mają. Wilki mają. Wilki. Wilczki. Nie może przy... O, teraz chyba do dziewiątego dobijemy.
Nie wiem, czy do dziesiątego damy radę. A że w przyszłym tygodniu też będzie... O, są. Dziesiąty...
Can't do
No, czyli w, w, to jest trzeci. W piątym odcinku damy odcinek będzie inst na instancję. Już Dragon Thunder mi się odblokuje. Także bez problemu będziemy mogli. A dobrze mówiłem, że te skrzyneczki będą trzeba też porobić. Będziemy mogli spokojnie się wybrać na instancję. Instancja pewnie nam zajmie jeden filmik, więc zacznę nagrywać, już będę miał wchodzić na instancję. Żeby też to nie było, bo czasami instancje trwają długo. A ja nie chcę wcześniej zacznę, też raz szybko się znajdzie instancja, raz wolniej. To co? O, mogę podnosić. A. O, fajnie, ja widzę. Kurde. Questa dodatkowego zdobyłem. Podchodząc tylko. No to spoko. A, tu leżysz, dobra. Leż, już idę do ciebie. Ogrzyco. Aż ci pomogę. Powstań. I walcz u mojego boku. Tak jest. Dzielne orki walczą do końca. Nawet jak już leżą ranne, to się podnoszą. Jeszcze jedna skrzynka. Przynajmniej te ogień nam trochę pomogą. Eee, z kijaskiem go, <laughs> haha. Rozganiamy wodę kijem. Dobra, to skrzyneczki mamy załatwione. Spróbuję jeszcze tych poubijać. Jeszcze jeden nam został. Tak jest. Stawiaj kolego.
range. I need to get closer.
Gdzie? A tu od razu. No i elegancko. I co? Kurde. I co fajnie. Wystarczy przejść, popatrzeć, jak ktoś coś zgo... jakiś leżący coś zgada. To można trafić na fajny quest. Co podniosę teraz już po questie jest? A, a, to pięknie.
Możemy podnosić więcej razy. No to elegancko. Ej, atakuj mi. Jeszcze tylko podniosę okno przymknąć, bo mi zaczęło padać. A ty już nie atakujesz, no wiesz co, jak mogłeś, ogrze.
It's too far away.
Nie jest daleko, to nie przesadzę. A ci stołem zaraz pomagać. Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Mamy sprawę załatwioną. Tak jest. Kija, haha. Nie ma. Nie ma tak rzadko.
I'm out of range.
No to podjedź na zasięg. I ósmy poziom, gra. <clears throat> Tak jest. Dziewiąty, ja pierdzielę, co ja gadam. Już dziewiąty. O, jak ładnie podskoczyło, nawet nie wiedziałem kiedy. <clears throat> Jeszcze o. No, dziesiątego to już na pewno nie. Raczej nie zdołamy, bo już niedługo będziemy kończyć. Oddamy zadanka i zobaczymy. Wstawaj. To by się raczej lekarz przydał, żeby ich trochę to się na zdrowiu podnieść, ale nie będziemy narzekać. Zabijmy jeszcze dzika po drodze. Na grilla będzie. Tak jest. To! Mam nadzieję, że dostanę, znajdę jakiś fajny topór. Bo ork mi to tak... Może to jest taki stereotyp, ale ork mi najbardziej pasuje z wielkim toporem, takim mocarnym, żeby jednym ciosem powalił wszystkich. No bo to jest moja głupia wyobraźnia. <laughs> Okej, chodźmy do goblinki. To jest goblinka, nie?
Time is money, friend.
Tak, czas to pieniądze, wy skobance byście tylko chcieli kasę. Aj. Surowa ziemia, że tak powiem, ale jest elegancko. Tak jest. Hop, hop. Tak jest, hop. O, pięknie.
With honor.
Jeszcze jakieś zadanka tu masz? Nie masz? No to ich inne trzeba wykonać. Co ty mi tu dałeś? Weź to właśnie. O, rękawice, elegancko.
No i będę się teraz <clears throat> z wami żegnał z tego uroczego, ogrowego osadki, <laughs> że tak powiem. Bardzo sympatycznie. O, chodźmy do knajpki, że tak powiem. Że wyśpimy i będziemy czekać na kolejne przygody, więc już za tydzień widzimy się w kolejnym odcinku World of Warcraft. Po stronę hordy zwiedzamy i, i odkrywamy tajemniki potęgi hordy. I dlaczego tak ich alianci nie lubią i oni nawzajem siebie. Także do zobaczenia. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. Jeśli uważacie, że mój kanał jest warty zasubskrybowania, to też zasubskrybujcie. Cześć!